Dlatego twoje dni są policzone. Moje dni są policzone, bo ludzie mi źle życzą.
Kurwa, nie słyszę.
Ludzie mu źle życzą.
Dlaczego?
Co jest?
Co to jest?
Co to jest, kurde?
Ale
Lordowie, lordowie, nie czas, nie czas. Wrogie siły w końcu odważyły się wejść do królestwa. Słuchajcie mnie, bo nie zostało mi tu zbyt dużo czasu. Moim zabójcą, moim zabójcą jest Og.
Nie! Aaaa!
Zawiodłeś mnie teraz i to bardzo.
Wszystkie księgi zostały splamione! Wszystkie, wszystkie głosy zostały splamione krwią!
Wzmocnijcie miasto, a ja zostawiam wam godziwego następcę tronu, Bladiego!
Co?
Co ty? Co, no co on tu robi?
No,
Zajebałeś króla? Ten król wyjdzie stąd albo żywy, albo martwy na noszach. Jeżeli nie wystawisz go nam, to wejdziemy tam jutro siłą. Przygotuj się.
Czy jesteś gotowy, żeby wypuścić ich na unicestwienie?
Moja ekipa idzie ze mną w ogień, co by się nie działo. Co jest, kurwa? Co jest, kurwa, ty? O, proszę, kogo widzę! Naprawdę, szara eminencjo? Na tyle cię stać?
Co? Nie!
Tu chodzi o coś więcej.
Tak. Musiałem to zrobić, żeby was chronić. Jakbyśmy tego nie zrobili, to by się skończyło to zupełnie inaczej, no.
Twoim zadaniem będzie poświęcić jedną osobę.
Co?
Z twojej gildii.
Ślubowałeś lojalność dla swojego lorda, prawda?
Oczywiście.
Osiągniemy moc, jakiej sobie nie wyobrażamy, Zeger, rozumiesz? Będziemy niepowstrzymani!
Yeah. No kurwa, i to dzięki mnie?
Oczywiście, że dzięki tobie. Żegnaj.
Lordzie, co się kurwa z tobą stało?
W twojej głowie. Co? Tego się nie spodziewałeś.
Ty chcesz nas wszystkich zamordować tutaj, żeby otworzyć jakiś portal! Nie wiesz, co jest po drugiej stronie! Nie wiesz, czy ta osoba chce ci pomóc!
Proszę cię. Ostatni raz.
Jestem z tobą! Jestem z tobą!
Zgam, nie nacisnę.
A co jak wszyscy umrą i zostaniemy tu kurwa sami w tej krainie?
Damy radę, uwierz w to, uwierz w to!
Nie.
Tak!
To nie może się tak kończyć. Nie.
Tak!
Ludzie, udało się!
No to co? Żyli długo i szczęśliwie.
No chyba tak, chyba żyli długo i szczęśliwie. Nie.
Witaj.
Nie, przecież ty... Przecież nie żyjesz! Przecież cię kurwa zabiliśmy!